Może ja też się zapiszę, co?
Cześć, Dorian.
Cześć.
Dorian, i co tu, co chcesz od szefa, bo nie wiem.
Ja tutaj o pracę, o pracę.
Praca.
Ja jestem z tych policjantów, że tak powiem ci, dosyć bardziej rygorystyczny.
Panie Darianie, to daleka droga z Gorzowa.
Witajcie, witajcie. Nazywam się Dorian.
Daleka droga z Gorzowa, jak pan tu trafił?
Tak, wiem, że daleka, ale spokojnie, ważne, że już jestem.
Świetnie.
Najważniejsze.
Dorian, jakiś pseudonim ma pan?
Ali.
No to Ali, zapraszam, chodź.
Chodź, Ali.
Dziękuję bardzo.
Chodź, pogadamy. A sierżancie!
Ale możecie mówić do mnie Dorian, Dorianek, Dori.
Nie, Ali mi się bardziej podoba.
Sierżancie!
Poczekaj tu chwilę. Ali.
Czekaj tu.
Jasne.
Sierżancie, Ali przyszedł.
No Dorian jak Bluma, pseudonim Ali mówi.
Ale pan gruby.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To nie do mnie w sumie, to do Andrzeja albo do Salsy się nie zajmuje.
Dobra, dzwonię <laughs> do Sali, przyszedł na komendę. Czekaj.
O, powiem wam, że daleka droga była, ale no.
No z Gorzowa to skąd leciałeś?
Z bulwarów.
A normalnie lotnisko tam macie?
Tak, tak.
Z przesiadką? Pewnie we Frankfurcie albo w Paryżu.
Szef nie odbiera, czekaj.
Na Rzepin jechałem pociągiem, do Frankfurtu, do Berlina.
A, i taniej? Tańsze loty z Berlina, trzeba.
Aha, dobra.
Słuchajcie, a macie tu jakieś fajne, że tak powiem, no wiecie, policjanteczki. O.
No zobacz, zobacz.
5, 3, 9, 8, 0, 6.
Aha. Tak?
Może ja też się zapiszę, co?
Cześć, Dorian.
Cześć.
Andrzeju, witam.
Kurwa.
To będzie dapik, panie Dorian.
Jeszcze nie jestem na służbie.
Właśnie, bo konfidenci są.
Zobacz, mój wujaszek już jest na obrazie. Mój wujaszek jest.
Który? Od ojca czy od matki?
O ten.
Jasne, myślałem,
Ten to jest mój wujaszek.
Dobra, chodź, Dorian. Szef czeka na ciebie w lobby.
Ale ja ci powiem, że moja muzyka jest na tyle głośna.
No.
Hej, tu nikogo nie ma.
20.
Trzymaj.
O, dzięki wielkie, grazie.
Jest może salsa?
Szef salsa czy drugi salsa?
Szef, szef.
Zaraz sprawdzę. Jest to, co potrzeba.
Sprawa o zatrudnienie.
Jak się pan nazywa?
Dorian jak Bluma.
A jaki ma pan pseudonim? Jeszcze raz, żebym upewnić.
Ali.
Ali, tak?
Ali 5 cali.
Ali. Ali 5 cali, świetnie.
Próbuję wezwać szef.
Właśnie dzwoniłem do 101.
Dzwoniłeś? Dobra, to ja będę go wzywał.
Aj.
Witam, witam, uszanowanko.
No i okłamałeś mnie, gdzie?
No tu. Ona przedstawił się jako Paulina.
Tak, to pan? Paulina?
Tak, to jest pan Paulina.
Okej, okej.
No i co panie?
Ale pan wygląda.
Panie Ali, i co pan tu?
Dzięki, dzięki wielkie.
Dorian, i co tu? Co chcesz od szefa, bo nie wiem.
Ja tutaj o pracę, o pracę.
Pracę.
Tak,
kiedyś służył.
O.
Dzień dobry, proszę pani. Nazywam się Dorian, miło mi poznać.
Dobry.
Jak tam?
Pan chce zostać policjantem.
Chcę
Z Gorzowa tu, z Gorzowa.
Z Gorzowa mi przydzielili tutaj. W porządku? Nie przeszkadza ci to?
To już też nie do mnie pytanie, proszę pana.
Dorian, no odsuń się, panie sierżant, świetnie.
Spokojnie, jestem profesjonalistą.
Tak, oczekuj na szefie, zaraz.
Yeah.
Czekam, czekam, na razie go nie ma.
Cześć, Dorian.
To będzie dapik, panie Dorian.
Jeszcze nie jestem na służbie.
No właśnie, bo konfidenci są.
Zobacz, mój wujaszek już jest na obrazie. Gdzie oni są?
Pani Irene jest w porządku.
No i jak? Gdzie jest salsa, co?
O, czekaj, a.
Dobra.
W lobby, nie przed komendą.
Lobby jest.
Nie, w lobby za tobą.
Czekaj.
Nie
Najbardziej to nie lubię tych, co piją własną matkę.
700? To jest numer odznaki. Salamanka?
Może małe co nieco estetykę. Jestem wiesz? Jestem troszeczkę w...
O, słuchaj, nie tylko ty tak naprawdę. Ja już od 5 dni...
Nie miałem... Jestem tutaj na wymianie. Z Gorzowa przyjechałem.
O.
Nie chcę tutaj ze mną pogadać, rozumiesz?
Ale ty tu już przecież byłeś kiedyś. To musi wysłali.
Tak. Byłem.
Minęliśmy się w tamtym roku.
Tak, byłem.
No, tak, pamiętam. Pamiętasz tego Standerka, co prowadził rozmowy?
Tak, pamiętam go.
No, z tym jak on miał tam.
Jebać go.
Musiałem ci wszedł w kolejkę przecież, żeby wszedł spokojnie, to będzie twój dzień, zaczniesz go inaczej.
Wiecie jak to jest, wiesz jak to jest, nie? Tak było.
Pierwsza łapanka.
Ja jestem z tych policjantów, że tak powiem ci, dosyć bardziej rygorystyczny.
I dyscyplina.
Tak, ja się nie
Podoba mi się to, w 84. Dywizji Powietrzno-Desantowej tak samo miałem. Na lincz króciutko.
Powiem ci, raz, dwa, raz, dwa, tak.
Pałowanie, wyśmiewanie i obijanie.
Tak, powiem ci, że to...
Nic nowego jak dla mnie, ale to jest dobre. Jakiś detektyw.
Słuchaj, najważniejsze jest to, żeby się nie rozumiesz?
No. I nie złamać, i się nie złamać.
Nie złamać. Do tej roboty ludzie potrzebują ludzi zdecydowanych, wiedzących kiedy pociągnąć za spód, ci powiem.
No. I po dobrej dyscyplinie przede wszystkim.
Tak, dyscyplina, to jest jedno.
No, a stało się po 4 godziny na placu apelowym, 2 razy dziennie. W koszarach, barakach po 1000 osób. A życie. Dobra, ale gdzie on jest? Dalej mi zostały jakieś rzeczy po tamtej służbie.
Hej, nie masz nic przy sobie?
Witam. Co mam mieć?
Dokumenty.
Nie mam żadnych dokumentów, chłop.
Dokumenty.
A co to jest? To jakieś macie dokumenty?
Jaja się robisz?
Chodź.
Jaja się robisz?
Śmierdzi od ciebie. Odczep się ode mnie. Bierz mi jakieś dokumentów, proszę.
Siema.
No.
Co to jest?
Właściwie nie wiem.
Panowie, od niego śmierdzi jakoś dziwnie.
Ej, gościu, a ty co?
Co? Czekam na salsę. Dario Salsa, mój przełożony.
Ty pracujesz tu?
Gario?
Będę.
A to skąd masz mundur?
Aha, będziesz już ten, w piżamie śmigasz.
Pozostał, bo jestem z wymiany.
I mundur LSPD dostałeś?
Wymiany dlaczego?
Rzeczy samej. A co? Może ja się przywitam, przepraszam, bo co?
Słuchaj, no.
Dorian jak Bluma, miło mi.
Mhm.
To ty chyba masz złe dystygnia i plakietkę, bo na nazwisku pisze elegancko w twoim przypadku Roxon.
Co piszę?
Roxon. A nie, Ronson, przepraszam, Ronson.
Musiałem mieć po prostu... Musiałem mieć złą plakietkę, po prostu mi wydać.
No dobrze, no wydadzę ci nową, na spokojnie.
Na co dzień się płacisz tak jak świnia? Co, plecy masz mokre.
Wiesz co? Takie komentarze to spadały, co?
<laughs>
Będziemy razem pracować?
Ula, spokojnie, chyba świeżak.
Komentarze o tym, że masz włosy nieregulaminowe?
A?
Chyba do fryzjera żeś zapomniał, co?
Wiesz co, mamy takie same włosy.
Aha, no. Tylko że jest różnica taka, że ty chodzisz w niebieskich ciuchach, a ja nie.
Tak.
I mnie trochę inne zasady obowiązują.
Wiesz co? Wiesz co?
A tą odznakę
Widzę, że...
<laughs> Skąd wiesz, że ja tu jestem?
to co, w sklepie z zabawkami żeś kupił?
Skąd wiesz, że ja tu jestem?
Widzę, że jesteś cwaniaczkiem.
Co cwaniaczkiem? Spluwę też plastikową masz?
Myślisz, że w wojsku takich nie miałem? Się. Nie zastraszysz mnie na wstępie.
Jest sierżant, tak?
No właśnie, chyba tak.
Oficerze.
Oj, nie wiem, czemu tak możemy schlebiać oficerze. Patrząc na jego aparycję, to nie wiem, czy z niego oficer będzie w ogóle.
Tak.
Nie będę się z nikim układał.
A nikt.
Nie będziesz się układał? No, byli tu tacy, co się nie układali i szybko do wyjścia mieli.
To ten to zwolniony charakternych, nie?
No, jeden z tych. A wy chłopaki co?
Wiecie co, szczerze, nie mam na was czasu.
Poklasku szukacie?
Nie, no szukamy co chłopa dziewczyny jakiejś.
Wypij
Uspokój się, kolego, spokojnie.
Od pana śmierdzi alkoholem. Śmierdzi od pana alkoholem.
Wcale nie piłem.
Ty mi kogoś przypominasz, ale jeszcze nie wiem kogo. Kojarzę skądś to.
To nie jest ten stary kryminalista, co kiedyś okradł wszystkie banki w mieście?
Nie, to jest chyba ten konfident, który zawsze się rozpi... kolegów.
Alkoholik stary co najwyżej.
Alkoholik, alkoholik.
Alkoholik, konfident, alkoholik, konfident, matko.
Alkoholik i konfident. Mam papiery na ciebie, gdunku.
Dobra, dobra, daj małolacie.
60.
Daj małolacie. Małolacie, nie słyszałeś? Bo zaraz inaczej porozmawiamy.
Jasne, jasne, to dawaj, pokaż.
No, pokaż to.
Chcesz inaczej porozmawiać?
Dawaj, kozaku.
Chcesz? Naprawdę? Naprawdę nie chcesz mieć tutaj dobrze?
Pragnę tego.
No nie chcę mieć dobrze i co mi zrobisz? Pozwę cię do sądu.
Nagrywam wszystko, będę miał.
Ja pójdę do sądu, a ty pójdziesz na policję, 60.
Chowaj ten telefon, chowaj ten telefon, chowaj ten telefon, chowaj ten telefon, chowaj to.
Nie, nie idziemy.
Chowaj ten telefon, nie nagrywaj mnie, nie nagrywaj, nie nagrywaj mnie, nie nagrywaj mnie.
Dla swojego bezpieczeństwa.
Nie nagrywaj mnie. Opuść, opuść, opuść ten telefon.
Ręka, podaj mi tą teczkę. Ej, panie policjancie.
Opuść ten telefon.
Panie policjancie, mam coś dla pana.
No dobra, i tak już mam wystarczający materiał.
Panie policjancie, mam coś dla pana. Słyszy się pan? Mam coś dla pana. Numer 1 to jest odznaka 60, numer 2 to... Chodź tu, chodź tu, chodź tutaj, kozaku, chodź tu.
Kto ma?
I co teraz? I co teraz?
O
Uciekamy stąd, uciekamy stąd!
Ja, wiesz, to nie? No super, dziękuję bardzo.
Przyjdzie.
Witam panowie.
Witaj.
Witam.
Przepraszam, ja do pana...
A co tu się dzieje?
Ja do pana Andrzeja albo Daria Salsy.
Ja jestem wezwany.
Do kogo?
Do pana Andrzeja albo Salsy.
Podobno się
Do szefu.
Chwila.
Powiedz, że przyszedł Dorian Jakbluma.
Mnie może na cele
Czy dostał czy?
A do ciebie śmierdzi alkoholem.
Jakiś obywatel tutaj.
Dorian Jakbluma, Dorian Jakbluma.
Szczególnie był umówiony Dorian jak?
Jachbluma.
Dorian Jachbluba podobno.
Dzisiaj konfidentów nie przyjmują, od jutra dopiero.
Jasne, jasne. On se to zapisze w notatniku.
Oczekiwać chwileczkę.
Za ile mogę się ich spodziewać?
Proszę?
Za ile będą?
No nie wiem, powiedzieli mi, żeby oczekiwać, to oczekujmy. Zobaczymy, co powiedzą.
O.
Ja pomogę!
Zaraz pewnie dadzą znać.
panu pomóc? A pan dalej czeka?
Panie policjancie.
Tak, właśnie czekam.
Nie no, pan Pan to chyba
A to jest policjant czy nie?
Ja ale spokojnie, ja się zawsze...
służył.
A no nie, ja służył.
Zamknij już dupę, dzieciaku.
Niedopuszczalne.
Uspokój się, człowieku.
Nie męcz ucha.
To są drogie perfumy, to nie. Jest mi alkoholu tutaj przez pana.
Nie miałeś nigdy wojska? Nigdy nikt cię nie wychował? Ha? Może ja cię wychowam, co?
Dyscypliny mu brakuje.
Może ja cię wychowam, bo widać, że brakuje ci dyscypliny. Dyscypliny, dyscypliny.
Brakuje. Zawsze mnie rodzice uczyli, że trzeba wspierać bezdomnych, to wspieram.
Że co?
Mama mi zawsze mówiła, żebym wspierał bezdomnych, żebym dał jakieś datki albo coś do nich mówił, to zrobiłem właśnie z takim
A to sugeruje, że...
Dzień dobry.
Dobry,
Nazywam się Dorian Jakbluma, przyszedłem na rozmowę.
No to trzeba do inspektora Rifta. Jest obecnie na komendzie Kołodoju.
No nie róbcie sobie jaj, czekam.
Przecież ten chłop to przecież on nie był powodem, czy to nie ten? A może to nie ten? Nie wiem.
To nie ja.
Nie ten.
Nie róbcie sobie jaj.
Masz numer do Rifta? Daj mu numer do Rifta i niech uzgadnia.
Nie mam żadnego numeru do Rifta. Myślałem, że do was muszę iść.
Nie do ciebie mówię. Andrzeju, masz numer do Rifta?
Do Rifta
Weź mu podyktuj.
No bez jaj, przecież Rift mnie nie przyjmie. Myślałem, że zrobimy to razem.
Dlaczego cię nie przyjmie?
No jak dlaczego? Jak dlaczego? O Rift to... O Rift to jest. Wo, blondyna, blondyna, uważaj.
Dobra.
To co?
No dałem ci numer do niego.
No ma pan numer do Rifta i proszę dzwonić się, kontaktować, dowiedzieć się wszystkiego.
Ale to nie z wami?
Nie, z nami nie. Jak najpierw pozwolenie od niego i wtedy można z nami gadać.
A.
Przepraszam pana, but panu się rozwiązał.
No co ty robisz, dzieciaku?
Przepraszam.
Dobra, robimy wypaj sobie nie Dobra, dobra, jasne. Przejadę te O, przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Przepraszam. Parkowałem, ty No i co, synie
Proszę bardzo, nasz przyszły ponoć nowy pracownik przed chwilą przejechał dwie osoby i mam racjonalne podejrzenie, że jeździ kradzionym autem.
On tam wydaje ci.
Dobra, jadę. Wow, uważaj, chłopie.
Nie no to wiesz, nikt go rozliczać za to nie będzie, ale to...
Dobra, dzwonię do Rifta. Andrzej mi mówi, że do Japczana. Japczan mi mówi, że do Andrzeja. I odsyłają mnie do Rifta, który ma po prostu mnie No to takie jak mają powiedzieć, żebym to niech powiedzą po prostu, a nie odsyłają do każdego po kolei. To jest dupy nie zawracał i nie stałbym w kolejce.
Inspektor policji, słucham.
Dzień dobry, panie Rift. Z tej strony Dorian Bluma. Gadałem z Andrzejem i Salsą, odesłali mnie do pana, bo chodzi o zatrudnienie w policji.
Okej, a czemu do mnie?
Nie wiem, miałem do pana zadzwonić.
Znaczy, no z tego co dobrze pamiętam, pan już u nas pracował, nie?
Nie ja.
Jak to nie?
Znaczy, no tak, no ja.
No właśnie, i pan został wyrzucony po 20 minutach.
Nie, to inna osoba.
To w końcu pan czy nie pan?
Chodzi panu o Czesława Tidżarę, ja nazywam się Dorian Bluma.
A faktycznie, w sumie racja. Dobra, to inaczej, ja przekażę sprawę do nich, jak pan jest jednak inną osobą.
Tak. To nie jestem ja, spokojnie.
<laughs> To niech z panem pogadają, no.
Dobrze, to oczekiwać na komendzie?
Ta, no.
Świetnie. A dobra, to o to chodziło. Wczoraj miałem taki sen, że mam nad wodą dom. Śpiewałem ptak. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to jakby, no musi pan przekonać inspektora i wtedy pan przystąpi do rozmowy <laughs> rekrutacyjnej.
Znaczy, Salsa.
Co trzeba, inspektorze?
To okazało się, że to nie jest nasz były funkcjonariusz.
Aha.
Tylko inny.
Jak to?
No, tamten się zwał inaczej, no.
Tamten się nazywał Czesław Tidżara. Ja jestem Dorian Bluma.
No co inspektor pierdoli teraz i co, to taka pomyłka była.
No dobra, myślałem, że przyszedł tamten, nie?
A to taki
Nie, no jaki chuj? Panie, pan mi tu nie przyszedł chyba przeklinać, co? Co to ma być?
Jestem profesjonalistą, jestem po wojsku, piłem Formoza.
Nie, nie, panie, ma być pokorka i zero przeklinania.
Jasne, w takim razie będę pikował.
No, jest to cwane obejście. A czemu pan w mundurze już łazi?
Wydano mi. Wydano mi, tak.
Mhm. Dobra, inspektorze, porozmawiajmy w moim biurze chwilę.
Proszę.
Służę i chronię.
Ja?
Witaj.
O, jesteś, chodź.
Tak, czy mogę pomóc?
Chodź. No chodź.
Jasne.
Na rozmowę pójdzie.
Ja służę i chronię. Jestem oddanym swojej pracy.
Mówisz? Teraz stój, tu czekaj, dobra? Poczekaj, poczekaj.
O, przepraszam. <laughs> Ja tutaj się opieram. Słuchać fale.
To normalnym głosem gadać?
Głosem Dzień dobry.
Do środka.
Jasne. Witajcie, witajcie.
Miałeś przed biurem czekać.
Właśnie.
Ale mi kazał wejść.
A, okej, no dobra.
Tak?
Jak ci powiedział, żeby wejść, to weź.
A, okej, no jak ci kazał, to ci kazał. Słuchaj, ty jak się nazywasz?
Dorian.
Dorian jak?
Dorian jak Bluma.
Ja pierdolę. Dorian, słuchaj mnie, ty służyłeś kiedyś?
Były Formoza.
Formoza.
Tak, w rzeczy samej.
No, tak? To powiedz mi, Dorianku, czym się różni broń letalna od nieletalnej i czym ją wyróżniamy?
Proszę powtórzyć pytanie, bo nie zrozumiałem pana.
Czym się różni broń letalna od nieletalnej i czym ją wyróżniamy?
Powiecie szybko, szybko mi napiszcie. Proste pytanie, bardzo proste pytanie.
No słucham.
Proszę pana, ja jako były zomowiec jeszcze nie miałem, że tak powiem, takiej broni, ale broń letalna to broń zaprojektowania do zabijania lub podawania ciężkich obrażeń, a broń nieletalna to broń mająca na celu po prostu obezwładnienie, tak?
No, jaką?
Unieruchomienie lub jakąś inną formę.
Przykłady?
No, że tak powiem, może być ta nieletalna to na przykład pistolet na kule gumowe.
Okej, dobra. Powiedz mi, czym jest precedens, daj przykład jakiegoś.
Precedens? Czym jest precedens, szybko? Czym jest precedens, tak? Słuchaj, to teraz posłuchaj.
Posłucham.
Precedens to najzwyczajniej w świecie, w kontekście prawnym to wcześniejsze orzeczenie sądu w podobnej sprawie, które staje się wiążące.
3, 2, 1.
Tak?
Przykład?
Przykład.
Dobra.
Tak?
Dobra, to czekajcie, poczekajcie, poczekajcie. No słuchaj, Riddle.
Czekaj, czekaj.
Mhm.
Chodź, no chodź bliżej, jak stoisz zdystansowany do nas, może sobie usiądziesz, napiłbyś się czegoś, kawki, herbatki, papieroska, można u mnie w biurze palić, znosimy zakaz w moim biurze.
Nie, nie dzięki. Co trzeba, no.
Dobra, dobra, no to spoko. Słuchaj, bo jest taka sytuacja, że jesteś nam potrzebny i tylko ty, no właśnie o to chodzi.
Mhm. Nie pierwszy, nie ostatni raz, obawiam się.
I chodzi o to, że jest to zadanie takie specjalne. Ja sobie z tym nie poradzę, Andrzej sobie z tym nie poradzi, nikt sobie z tym nie poradzi, dlatego tylko i wyłącznie ty sobie możesz z tym poradzić.
Mhm.
Chciałbyś usłyszeć o tym zadaniu?
Nie.
A może jesteś ryzykantem i zgodziłbyś się w ciemno. O, ale by były wtedy emocje, co? Jakbyś się dowiedział.
Na obydwa pytania odpowiadam przecząco.
Dobra.
<laughs> Dobra, to ja ci opowiem tak czy siak. Słuchaj, <laughs> widzisz tego funkcjonariusza przyszłego możliwe, że?
Mhm.
Hej.
No, widzę.
No i słuchaj, no i on chciałby u nas zacząć.
I co z nim?
Dobra, szefie, ja idę strać, bo nie mogę tego słuchać.
Dobra, chciałby u nas zacząć jako kadet i słuchaj, tylko ty jesteś w stanie go wyszkolić i od ciebie zależy, czy on w ogóle zostanie przyjęty.
ZU.
No, poczekaj, poczekaj, no. Oceń go jakoś, pogadaj z nim.
Tak. Czekam. Na co mam czekać?
Bo tylko ty go okiełznasz.
Hej.
Nie no, ja go już widziałem trochę jego możliwości. Dzisiaj przed stacją.
Słuchaj, zapomnijmy o tym. Nie było sytuacji.
Co zrobił?
Nie, nieważne. Nieważne, dobra.
O której konkretnie rzeczy mamy zapomnieć?
Wiesz co było minęło, teraz muszę się poznać na nowo, nie?
Powiedz.
<laughs> Tak. Słuchaj, ja jestem Dorian. Dorian jak Bluma, z Gorzowa.
Okej, ja jestem Jeremy z Los Santos.
No i widzisz, od razu się poznaliśmy, od razu lepiej, nie?
Dobra, czyli reasumując, w co mnie próbujecie wpieprzyć?
Że współpracujemy dzisiaj razem.
Szkolenie jego.
Będziemy jak Robin i Batman. <laughs> Tak, jak Baby Yoda i Mandalorian.
No słuchaj, nie oszukujmy się, jest to przypadek ciężki, prawda?
To jest którym?
Tak.
No i mamy do wyboru tak, albo powiedzieć Dorianowi, żeby i tyle.
Zauważyłem, no.
Nie jest to wcale złe wyjście.
Kusząca propozycja.
Albo iść z duchem czasu i dać każdemu szansę, ale no wiesz, no do Doriana jednak potrzeba ciebie. No ty sobie z nim poradzisz. Rozumiesz, założysz mu homonto jak krowie i ma się słuchać, albo go Jedna twoja uwaga i on będzie...
No.
No i wszystko zależy wtedy od Doriana i jak on się będzie zachowywał w stosunku do ciebie i do innych funkcjonariuszy, a do ciebie mam taki respekt i zaufanie, że wiem, że ty podejmiesz dobrą decyzję, czy on przesadzi, czy nie przesadzi, czy się dostosuje, czy nie. Nie dam go, wiesz, pierwszej lepszej osobie, no bo jakby no aż takim...
Okej. No dobra, no to okej. Jeśli tak pogrywamy, no to teraz pytanie, co ja z tego będę miał?
A co chcesz?
No, jakby wy wychodzicie z propozycją, no to proponujcie już wszystko.
No ale ty możesz chcieć dużo rzeczy, no miałeś coś na myśli, to...
Riddle, powiem ci tak, co ty byś chciał, to ja i tak ci załatwię. Dobrze wiesz, że ja cię bardzo lubię, więc takimi głupimi pytaniami, no.
Tak.
O, właśnie, nie wkurwiaj
No
Co byś chciał, to byś miał.
go takimi pytaniami.
to w takim razie oczekuję na propozycję i możemy podywagować. Ja już z Bazylem się dogadywałem, z wami jeszcze się nie dogadywałem, więc...
Wezmę cię... Słuchaj, przebiorę się w mundur Crashu i pojedziemy w patrol razem któregoś dnia.
A, to takie to rzeczy
Nie?
O czym wy
Ale
Jak
pierdolicie?
co byś chciał?
inaczej?
to gratis można by było.
No mów.
Założę wam bodykamy.
Jasne, spoko, nie ma problemu.
Jak, no co?
Co za jełopy, nie mogę ich słuchać.
Kurwa mać. Blefuję jak coś, bo już tylko przedłuża.
Czy co?
Dam ci klucze do mojego radiowozu.
Bodykamy będziemy mieli? Co tam dalej?
Chcesz?
Którego?
No tego takiego starego.
Tego bez poduszek? Podziękuję.
No co byś chciał?
Podziękuję, nie. Ja cenię swoje zdrowie.
Okej, to ja już będę wiedział, co ja będę chciał.
No jakby wyjdź jakby z prośbą i zobaczymy, czy da radę to ogarnąć, nie?
Chcesz pieniędzy? Chcesz podziwu? A?
No.
No to słuchajcie, no to proponujcie to, co można ogarnąć, no i
Słuchaj, jestem pewien, że razem złapiemy wiele bandytów.
Ale Rydel, my nie będziemy w zagadywanki się teraz bawić, no albo
będziemy myśleć, no.
No
mówisz facet
A no to jak nie
Reed, no nie wiemy
konkret,
będziemy, no to
co...
co chcesz i tyle, no.
Czekaj.
słuchajcie, no to jak nie będziemy bawić się w zagadywanki, no to widzicie, no.
Nie, dobrze. Nie, mi się podoba, tylko musisz na pewno dać nam jakąś wskazówkę, no co ty byś chciał, no.
Człowiek zagadka.
No ale to zależy, co możecie.
Kurwa.
No szaleje.
No, dużo rzeczy, no. <laughs> Mogę ci puścić, no.
Słuchaj, chcesz kogoś do crashu?
O.
Czy ja wiem.
Dobra, chcesz, żeby Crash mógł coś robić innego, dodatkowego?
Nie, my już mamy i tak dosyć szerokie kompetencje.
Dobrze.
No to widzisz, dobrze masz, a jeszcze się stawiasz tu.
No to no, to mogę dalej lecieć.
Ale to dobrze mam, no ale można mieć lepiej, no to.
Chcesz beanbaga?
Można mieć też gorzej.
No to jak będzie gorzej, to będzie gorzej.
Otwórz mi to. Ktoś puka, otwórz. Hej, kto tam?
Harrington.
Co?
Do Sheparda.
Nie znam. To jeszcze raz.
Harrington do Sheparda.
Nie znam żadnego Sheparda. O czym ty gadasz? A?
Stoję obok siebie.
Shepard, Shepard, halo, Shepard. Shepard, jesteś? Shepard, Shepard! Shepard!
Ej, Shepard żyje? Riddle?
Wzywaj EMS! Shepard nam pada! Szybko! Wzywaj EMS! Shepard nam pada! Rozumiesz? Shepard nam pada! Wzywaj EMS!
Zjeść coś, no.
Do Warpuga miałem sporo tych. Czy ja wiem, mi to potrzebne. To już chyba...
Dostaniesz obiem, co ci damy. Medal ci damy.
O.
Ty lubisz medale.
Medale już mam 3.
No właśnie, ty lubisz.
ja Pierdzielę! Klawiaturę dostaniesz.
Co?
Co?
Ja też chcę.
To ja dyski chcę.
Ja bym słuchawki się przydał.
Dobra, to napisz do mnie potem, bo u mnie to już tego tyle leży, że już mi się nawet tego wystawiać na Elixie nie chce.
Dobra, piszę.
Dobra, piszę.
Dobra. Nie no, co ty robisz?
Kadet, uspokój się.
Halo, ja dyski potrzebuję.
Weź go, to się pośmiejesz.
Ten ziomek mi się spodobał i tyle.
O, to ci dostaniesz. Dobry humor, gwarantujemy ci.
Będziesz miał z nim jaja, no.
Ja wiem, ja wiem.
Pewnie z jeden dzień max, ale...
nie musicie mi tego mówić.
Nawet do godziny.
Jutro i tak go wyrzucimy, no spokojnie.
Nawet dziś.
No, także wiesz.
To ja to w takim razie, na razie.
Możecie otworzyć te wrota, bo ja tutaj czekam i czekam.
Zamknij się!
Nie mogłem doczekać, jak
Nie podnoś głosu, nie podnoś głosu, młodzieńcze.
Dobra, i od razu mówię, że oni są odseparowani. Idź Smith, bo jesteś super i same pochwały zgarniasz. Odejdź od tego.
Ej, chwila, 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 chwila.
Dobra, Dorian, ty chcesz czy nie chcesz? Poważnie pytam.
Słuchaj, proszę odejść ode mnie, okej?
Ty, spokojnie, młodzieńcze.
Jasne, jasne, proszę ode mnie się odsunąć.
Gdzie jest ta muzyka? O co tu chodzi?
Jaka muzyka?
A, dobra, bierzesz go Riddle czy nie?
No słuchajcie, mogę wziąć, no mogę wziąć, tylko że problem jest taki, że ja teraz do pół tygodnia na urlopie będę.
No dobra, to ja mogę pójść z nim.
Wiesz co, ja bym jednak proponował, żebyś ze mną nigdzie nie szedł, bo mam dzisiaj pełen dzień obowiązków.
Nie możesz.
A jak mogę
Dobra, jak ten frajer nie chce, to nie.
Ale dzisiaj, jutro jesteś?
Ej, słuchaj, nie jestem frajer, dupku biały.
Dzisiaj z brylantem muszę jeden temat ogarnąć i chyba będę schodził do służby.
Otworzyłby inspektor drzwi na chwilę?
Wjeżdżał do chaty.
Ty się nie w moją robotę, ja się będę w twoją. Ja wącham towar tutaj, mam kibel jest wpisany moim imieniem i tam tylko mogę ja walić. Jeżeli chcesz walić to musisz uderzać do mnie o pozwolenie. Inaczej nie wiesz co pęknie, wiesz?
Słuchaj, dzieciaku, ja nie jestem z pierwszej łapanki, ja już kiedyś służyłem. Wiesz, ile ludzi ja na swojej ścieżce? Wiesz ile? A?
Wydaje mi się, że jesteś mitomanem i nikogo nie za najwyżej za pokazanie wylecieć pierwszego dnia w jednostki.
Nie się. Teraz tu przychodzę, od razu jestem sierżantem, a ty kim? A? Kim?
Dorian, chodź tu!
Słuchaj, no jak to sierżantem? Przecież ty jesteś kadetem, co ty w ogóle
<laughs> Chciałbyś, jestem sierżantem. Na razie. <laughs> Frajer.
Jeszcze miałem w ogóle chyba tak?
Rydel.